Witam Was bardzo serdecznie z niezwykłego miejsca. Jesteśmy w miejscu rozrywek starożytnych Rzymian. Niestety były to często rozrywki krwawe. Zamiast krwią nie lepiej tryskać energią i radością. Myślę, że chyba tak. Mamy to szczęście, że żyjemy w XXI wieku i dzisiaj wymagają od nas tylko pozytywnego stosunku po to, żeby można było dalej się dzielić tym z innymi osobami. Więc polecam Wam zdrowy uśmiech, pozytywne nastawienie i wszystkiego najlepszego. Serdecznie pozdrawiam z Koloseum, z Rzymu. Pozdrawiam, pa!